Mojej subskrypcji pojawił się film JJ Jokera sprzed jednego dnia. To wtedy wiedziałeś, że to nie YouTube się zbugował i pokazuje poprzedni film, tylko w tej sekundzie JJ Joker wrzuca film i zaraz się pojawi nowy film.
Mhm. No tak.
I wtedy F5, F5, F5 klikałeś, żeby się pojawiło. Ale YouTube już tak nie funkcjonuje. YouTube teraz funkcjonuje na zasadzie tylko jedynie algorytmów. Zatem oczywiście, jak Nitashi był kiedyś nowym twórcą, który się pojawił świeżo i zaciekawił każdego swoją osobą, to nic dziwnego, że mu spadły te zasięgi. Jak w każdym kolejnym sezonie Nitashi był tym samym Nitashim, co był wcześniej i robił cały czas to samo i się absolutnie przy niczym nie zmieniał. A trochę tak było w moim odczuciu.
Mhm. No generalnie nie wiem. W ogóle, co myślisz o jakimś usuwaniu filmów starych czy coś takiego? W sensie, wiesz, na przykład, o, nie nagrywam już Fortnite'a, daję wszystko na niepubliczny z Forta.
Powiem ci tak, to jest dobre, jeżeli chcesz troszeczkę zmienić target swojego kanału, ponieważ ludzie oglądają swoje stare filmy.
Mhm.
Ja bardzo długo się zastanawiałem i wielokrotnie do tego wracałem, jak wyszedłem z pierwszej fali Minecraftowej, czy nie usunąć moich filmów z Minecrafta z takiego powodu, że przychodziły do mnie po prostu osoby oglądające Minecrafta, które trafiły w polecanych i trafiały na kanał z let's playami, z wulgaryzmami, wiesz, z takim bardzo edgy contentem wtedy let's playowym, który absolutnie się nie pokrywał z Minecraftem.
Mhm. Mhm.
I się wiele, wiele zastanawiałem nad tym, ale ostatecznie tego nie zrobiłem, zatem nie mam osobiście negatywnego zdania na ten temat. Uważam, że to jest jakaś taktyka.
Mhm.
Niektórzy powiedzą, że to pogrzebuje jakąś historię, że jakieś filmy, które się szanowało. Dla mnie to są tylko filmiki na YouTubie, no już nie przesadzajmy. Rozumiem, jakby to były na przykład filmy Darwinów, bo robią inną kinematografię, to wtedy szkoda.
No tak.
No ale filmów z Minecrafta to trochę XD.
Mhm. No tak, no tak.
Ale to dlatego, że nie gram, bo jestem chujem. Ale do tego przejdziemy jeszcze, kochani. Lecimy dalej.
Oho.
Upomnienie.
Nie oszukujmy się, ale również muszę o tym powiedzieć. Tutaj przepraszam, ale teraz się oberwie Craft Serwowi. Niestety, ale
Oho.
<laughs>
maszyna była po prostu bardzo słaba. I z tego co wiem dalej jest, chociaż teraz nie wiem jak to wygląda. Wtedy maszyna była tragiczna, były zero
Możesz zatrzymać. Musimy przyznać jedno CraftServe'owi, że jeżeli chodzi o ten sezon, na samym początku była trochę pepega, ale na chwilę obecną na wszystkich klepach serwer wreszcie ładnie działa i nie można nic zarzucić, ale nie no, Nitashi ma rację, że było dużo głupich, frustrujących rzeczy, które jest na masakrze i które jeżeli już nie będzie masakry wojennej, na pewno wróci.
Sytuacja...
Na przykład zero tickowe farmy.
Trzeba tak.
Ja trochę nie rozumiem, jak to jest cały czas, bo po prostu nie kumam, nie jestem techniczny. Jak to jest, że Hermitcraft, który działa chyba 24/7, potrafi uciągnąć wszystkie farmy Mambo Jumbo, a czasem u nas jest problem. Nie rozumiem, dlaczego to jest i nie rozumiem, dlaczego jest taki problem.
Ja zauważyłem różnicę między pierwszym sezonem KM a teraz. Może dlatego, że w administracji na przykład, wiesz, jest Bartman, który coś tam ogarnia. Wiesz, nie, ja po prostu technicznie nie znam się na serwerze Minecraft, no nie? Ale zauważyłem, że na przykład w
Retor!
Siema, dawno nic nie
pierwszym sezonie, jak coś lagowało,
To się
pisałem,
to było po prostu
cieszę.
ale
Dziękuję za
wyłączane na zasadzie nie róbcie tego, bo
oglądałem.
4 miesiące.
to laguje. A teraz na przykład Coś lagowało, to na przykład wyłączyli movement pająkom na ekspiarkach, bo stwierdzili, że jest tak bez sensu i na przykład sprawiło to, że nie ma lagów, no nie? Może na Hermitcrafcie też tak robią na zasadzie, że okej, są lagi, ale zamiast wyłączać daną mechanikę, żeby lagów nie było, to troszeczkę ją zmodyfikujmy, żeby tych lagów nie było, no nie?
Tak, może ją modyfikują.
A nie, że pająki lagują, wyłączamy pająki całkowicie. I wiesz, jakby takie coś było na pierwszym sezonie, na zasadzie ekspiarki lagują, nie chce nam się znajdować rozwiązania, to po prostu zakazujemy ich robić, no nie?
No jeszcze skończę.
I jak, no i oczywiście nie było potem lagów, ale na tym sezonie jest tak, że zauważ, że był problem z eventem, nagle jest pauza i w 2 minuty otworzyli trzy różne shardy serwerów, żeby każdy sobie wszedł na inny shard, czyli po prostu taki sektor serwera i po prostu i event już działał dobrze, na zasadzie, że wydaje mi się, że teraz, nie wiem, czy to zasługa Bartmana czy kogoś, ale po prostu jest i od razu jest interwencja robiona, jeżeli jest jakiś problem, no nie? Na zasadzie czat, wy tego nie wiecie, ale od kiedy były jakieś tam DDoSy, nie wiem, czy były, czy nie, whatever, na PvP evencie tym z zamkiem, to IP zmieniło się cztery razy. I teraz w ogóle, żeby wejść na kwadratową, to musisz ściągać osobny system, żeby w ogóle się połączyć, a nie, że wpisujesz IP.
Tak. Jest specjalny system do tego.
Bo każdy ma indywidualne teraz. Jeżeli ktoś zlikuje IP, to tylko swoje, a nie serwera, czajcie? Więc jakby.
Ale na pewno taki twórca jak na przykład Nitashi mógł odczuwać z tego frustrację, który opierał się troszeczkę mniej więcej na tym, co ja się częściowo opierałem, czyli na robieniu farm, na maksymalizowaniu wszystkiego, automatyzacji. Zatem tutaj rozumiem ten podpunkt, że rzeczywiście mogło wyrazić u niego frustrację.
Czaję, czaję. Tak. I z jego perspektywy zakładamy, że już nie gra na serwerze, no to tak, no bo jakby ja mówię tylko o tym sezonie, no nie?
Tak, o tym sezonie.
Że na tym sezonie jest tak, że jak jest jakiś problem, to jest od razu interwencja.
Mhm.
Więc to akurat pog. +1 dla Nitashiego za wtedy, ale teraz całkowicie się to zmieniło.
Mhm.
Które chcieliśmy robić, były, wiecie, ja robiłem z tego ogromne viewsy, ponieważ robiłem ogromne farmy zerotikowe, robiłem ogromne rzeczy, nie udawało się tego wplatywać, nie udawało się robić tych farm zerotikowych, ponieważ serwer tego nie utrzymywał.
Oho, ale uderzył. Groźnie się zrobiło.
Jak później się okazywało, wraz z moją administracją kupiliśmy sobie
Haratnął, haratnął.
Dlatego kamerkę zostawił.
serwer na OVH za 100 zł. I po zrobieniu farmy zerotikowej chyba na 50 farm obok siebie, 50 farm obok siebie, i jeszcze przy tych farmach zabicie 15 tysięcy kurczaków na jednym czanku, lag był półsekundowy. Także sami możecie sobie zdać sprawę, na jakim serwerze była postawiona KM. Ja nie chcę w to wnikać, bo możliwe, że była na jakimś mega drogim serwerze, który po prostu był chujowy. Ja mówię, jakie było moje zdanie na pierwszym
Upomnienie.
Trzecie?
sezonie i że nie mogłem tam wtedy rozwijać swoich skrzydeł tak, jakbym chciał, a miałem bardzo dużo pomysłów na kontenty, których nie mogłem prowadzić, chociażby dlatego, że hopery kosztowały 5 bloków żelaza, a nie 5 żelaza, bo trzeba było drożyć, żeby nie było lagów. Brak możliwości budowania projektów etc.
Czwarte? Okej, sorry.
właśnie ze względu na te lagi. Okej, koniec.
Trzecie przy mnie.
Ogólnie pierwszy sezon, kochani, zamykamy na Zajebistości. Był bardzo fajny. Ludzie fajni, fajna atmosfera, super odcinki.
+1.
+1.
Przechodzimy dalej. Drugi sezon. Totalna klapa, wyzywanie się, drama z Paczolem, o której pamiętacie, gdzie tam zostałem wyzywany od zer i tak dalej, ale nie mam za złe, wyjaśniliśmy sobie to, Paczol mnie przeprosił, jest chillera do dzisiaj, jakby ja do Paczola prywatnie, personalnie nic zupełnie nie mam, chciałem tylko to po prostu wspomnieć,
Drugi sezon skończył się genialnie. Dla mnie ostatni dzień drugiego sezonu to był po prostu god mode jakiś.
Tak.
I dlatego ja wtedy stwierdziłem, ja pierdzielę, jest jakieś zakazywanie wyzywania się, a ostatnim dniu wszyscy wszystko sobie powiedzieli i było god mode. I dlatego mi się tak ten sezon podobał. Na tym sezonie jest z góry powiedziane, byczku, są wojny, unlucky, nie?
Ja uważam, że bycie toxic podczas wojen gildii jest bardzo ważne, jeżeli...
A tak! +1.
W sensie ja naprawdę nie rozumiem, jeżeli jest wojna gildii. Rozumiem, jeżeli ktoś personalnie ciebie obraża, rozumiem, jeżeli ktoś wjeżdża na ciebie i chce tobie bezpośrednio zaszkodzić, ale jeżeli widzi, że przychodzą ci dzieciaki i cię wyzywają i minusują ci filmy, ponieważ jest klepa w Minecrafcie, jest wojna w Minecrafcie, tutaj nie chodzi o twój kanał, tylko tutaj chodzi tylko jedynie o tę serię, no to to już naprawdę bez przesady, nie bierzmy tego aż tak strasznie do siebie. Rozumiem, że kogoś to mogło frustrować.
Fakty.
Bardziej moim zdaniem problem drugiego sezonu polegał na tym, że on się nie nadawał w ogóle na nagrywanie na YouTube, a nadal większość, znacząca większość graczy była całkowicie nastawiona na content YouTube'owy i nie streamowy. Przez to większość osób tak naprawdę nie była w ogóle nawet zainteresowana spróbowaniem grania.
Musimy wznowić, bo Nitashi chce nas zabić wzrokiem.
<laughs>
że to też miało na mnie jakiś tam odczynnik, że nie chce mi się grać. Nieudolne walki, jeżeli chodzi o gildię, beznadziejna atmosfera, to wszyscy wiemy. I teraz tak, otwarcie Koksowic, na które zostałem zaproszony, na których robiliśmy genialne wyświetlenia, bo o ile pierwsza KM była super, o ile druga KM była beznadziejna, o ile
Nie lubię tego gadania. To zaczynasz od tego, że nie, że dobrze ci się grało, tylko robiło to genialne wyświetlenia. Nie wiem, jak ja bym miał robić genialne wyświetlenia, to w pewnym momencie na moim YouTubie zacząłbym Brawl Stars nagrywać.
Mhm.
Ale in the end fajnie chyba jak tobie się w coś dobrze gra i potem fajnie jak to będzie robiło wyświetlenia, a nie, że o no, ja tu nagrywam Brawl Stars, nienawidzę tej gry, jak patrzę w lustro, to mam ochotę napluć sobie na mordę, ale Brawl Stars nagrywam.
To jest chyba, wydaje mi się, że to jest troszeczkę problem z tym, że to jest bardzo często, że tak powiem, idzie ze sobą w parze. Coś robi dobre wyświetlenia, masz większą ochotę na to grać, podchodzisz do tego bardziej pozytywnie. Coś się wypierdziela na kanale, musisz na tym grać, od razu jesteś gorzej nastawiony, nie idzie ci to aż tak dobrze. Nie wiem, jakie Koksowice robiły Nitashiemu wyświetlenia, ale jak powiedział, że niesamowite wyświetlenia, to sugeruję, że były lepsze aniżeli w pierwszym sezonie, a nie były. Zatem wydaje mi się, że to bardziej było właśnie nacechowane emocjonalnie z tego, że drugi sezon mu się bardzo nie podobał, bardzo źle mu się grało i po prostu dużo bardziej mu się podobały wtedy Koksowice aniżeli drugi sezon i myślę, że jest troszeczkę to opinia bardzo mocno subiektywna.
Mhm.
Fakty.
Koksowice robiły znowu zarąbiste wyświetlenia, nawet po 200k na film, co było bezkonkurencyjne, było genialne. Zostałem później wyjebany z Koksowic za to, że zabiłem Yoshiego na KM, jak się później
Upomnienie.
Piątkę?
okazało, nie miał racji, przeprosił mnie za to, zostałem do Koksowic znowu dodany. I co było najgorsze, szybki start trzeciego sezonu KM, tylko po to, aby zamknąć Koksowice. Jeżeli ktoś z was tego tak nie odczuł, to po prostu chyba źle patrzy.
Może zatrzymać?
Mhm.
Byłem wtedy w administracji Kwadratowej Masakry, podczas tego jak zostały otwarte Koksowice. I to wyglądało troszeczkę tak, że po tym jak było niezadowolenie z drugiego sezonu... <laughs> Jezu, ta jego mina. <laughs>
<laughs> No powiedz, Mandziu, powiedz, powiedz.
Jak było otwarcie Koksowic, to się to troszeczkę odbyło tak jakby za plecami wszystkich. Zostało to otwarte tylko wobec niektórych graczy.
Mhm.
Było to troszeczkę wyglądało, że nie było wiadomo, czy oni sobie otworzyli drugi serwer, czy sobie otworzyli serwer konkurencyjny do Kwadratowej Masakry. I mi się przypomniał taki rok 2012, kiedy w świecie minecraftowym każdy na siebie knął, każdy na siebie nagrywał rozmowy i generalnie taki totalny shitstorm. I otwarcie trzeciego sezonu Kwadratowej Masakry na pewno było przyspieszone tym, że istniały Koksowice i po prostu, no tak, skoro ludzie tak bardzo nie chcą grać na drugim sezonie, że zaczęli grać na trzecim, no to, że zaczęli grać na Koksowicach, to znaczy, że trzeba było tamten sezon drugi zamknąć i zrobić go inaczej i najlepiej go zrobić podobnie do pierwszego.
Mhm.
I nie widzę tutaj absolutnie problemu i tutaj spiny do Kwadratowej Masakry o to.
Mhm.
Ja tutaj, dla mnie jest odrobinę takie pogo, siema, gramy wszyscy na innym serwerze i zamiast wszyscy razem powiedzieć, że ej, chłopaki, to nie wypala, ten sezon nikomu się nie podoba, nie potrafimy z niego robić kontentu, nie wiem, nie jesteśmy gotowi, żeby coś takiego robić, żeby to nie było reżyserowane, to po prostu zróbmy coś nowego. A niestety tak ostatecznie to nie wyszło, zabrakło tej komunikacji, zatem odrobinę to pogo ostatecznie z tym wyszło, że to były jakieś domysły, czy to jest specjalnie, żeby Kwadratowa Masakra upadła, czy to może po prostu sobie oni otworzyli, ponieważ z jednej strony były teorie spiskowe, a z drugiej strony były zapewnienia, że wcale tak nie było i jakieś krzywe akcje, że na przykład nie wszyscy byli informowani o istnieniu Koksowic.
Mhm.
Ja na przykład nie byłem poinformowany o tym. Ja się dowiedziałem to dopiero jak zobaczyłem, że ktoś rzucił odcinek i takie, a, zrobili sobie serwer, to spoko, że nikomu nie powiedzieli, że będą na nim grać.
Fakty. Dlatego sobie, nie wiem,
Ty raz byłeś na Koksowicach, raz tobie pranka zrobiłem i tyle.
ja raz tam wszedłem, ale mi się tam nie chciało, w sensie nie wiem, jakby, no ja jestem jeszcze taki, że jak mi się nie chce w coś grać, to po prostu nie gram, nie?
<laughs>
Ale sytuacja jest taka, że ja pamiętam, jak Koksowice powstały i one były po pierwszym sezonie, nie po drugim, bo to było tak, że został zamknięty pierwszy sezon i oni tam do mnie napisali, że no jak mamy być 2 tygodnie bez serwera i nagrywania filmów, to wolimy coś otworzyć. I jakby ja takie, no okej, no mogę tam wejść, odwiedzić, ja i tak nie nagrywałem, ja po prostu sobie siedziałem na streamach, no nie?
O, to ja mam jeszcze jedno, jak skończysz.
No mów, mów. Nie, ja tylko powiedziałem, że jakby no...
A, to ja chciałem powiedzieć, jeszcze jest jeden wielki problem ze wszystkimi twórcami na Kwadratowej Masakry wcześniej.
Każdy był na Facebooku, każdy streamował na Facebooku i ludzie nie potrafili streamować niczego aniżeli Minecraft i Kwadratowa Masakra. Wszyscy chcieli, żeby była non-stop kwadratowa, żeby non-stop był content, żeby się robiło łatwo kontrakcik na Facebooku, żeby się go wypełniało bez żadnych problemów i żeby był kontencik na YouTube'a. I wszystko było pod to dyrygowane. W momencie, kiedy wszystko jest poddyrygowane pod to, żeby móc zarabiać pieniążki i wypełniać swoje kontrakty, a nie to wychodzi po prostu samo siebie, to niestety prędzej czy później się musi wszystko porozpadać.
True.
Na internety, bo każdy, kto ma oczy, wie, że trzeci sezon KM był robiony na szybko, tylko po to, żeby zamknąć Koksowice. Lecimy dalej. Trzeci sezon. Dobry pomysł na latające wyspy. To trzeba ewidentnie przyznać.
Trzeci sezon był spoko.
Zepsuta atmosfera po drugim sezonie, to też trzeba przyznać.
Mój ulubiony.
Trochę kozacki był.
Gracze nastawieni na gotowe eventy i tu niestety, kochani, musicie się z tym
Na subpar z pierwszym.
No, ja pamiętam, tam było takie semi-RP, tam nie było RP, tylko takie, ja pamiętam, jak dyplomatycznie robiliśmy sojusze pod Erebor, no sama walka z Ereborem, to, że na każdy event była nowa wyspa dodawana z nowym biomem.
Tak.
Ogólnie sezon był fajny. Po Ereborze powinien się skończyć, bo potem już było takie w sumie nudy, bo już się nic nie działo.
No, nie mów mi.
Ale ja patrzę na sezon trzeci od początku do wojny z Ereborem, bo potem to był taki waiting room.
Czy mogę tutaj komentarz przeczytać?
No.
Koksowice powstały po pierwszej edycji Kwadratowej Masakry, nie w trakcie drugiej. Pomysł wpadł z dnia na dzień, bo nie mieliśmy do końca co robić kontentowego na YouTubie i na streamkach. Totalnie nie mieliśmy na myśli niszczyć Kwadratowej Masakry, po prostu nie chcieliśmy w co grać, nie mieliśmy w co grać i w godzinę postawiliśmy serwer. No to właśnie tak jak ostatecznie doszliśmy do wniosku, Jawor.
No tak.
Dziękuję, że nam to napisałeś, że tego.
Nie, tak, dlatego ja pamiętam, bo jak Nitashi powiedział, że to było podczas drugiego sezonu, bo się drugi sezon nie podobał, ja doskonale pamiętam, bo mnie Yoshi zaprosił, bo to było tak, że został zamknięty sezon pierwszy Masakry, ja sobie już wtedy grałem w Forta, no bo nie było Minecrafta i pamiętam, że po prostu było pytanie, czy nie chciałbym na takiej poczekalni KM.
Na taki insight.
Pamiętam, że oni nawet mówili, że to jest taka trochę poczekalnia na drugi sezon, żeby było co robić, no nie?
Mhm. No jak ja z każdym rozmawiałem, to również mi to tak określali.
No tak.
zgodzić, że większość osób, które na pierwszym sezonie napierdzielała, robiła kontenty, robiła sobie jakieś filmiki, robiła jakieś zagadki, jakieś wielkie eventy, jakieś porywania, tak jak ja zrobiłem z Yoshim i tak dalej. Nagle wszyscy po prostu czekali na to, aż będzie jakiś gotowy content. Nie no, byczku, Koksowice się skończyły, bo każdy grał na KM, miał wywalone w nasz serwer. To prawda, Yoshi, ale przyznasz, że KM została stworzona tylko po to, żeby zamknąć Koksowice. No musisz to, Yoshi, przyznać, bo tak było, doskonale o tym wiesz, byczku. Doskonale o tym wiesz, że tak było i musisz to przyznać, stary. Kochani, jedziemy dalej, ponieważ... A, i Yoshi prawdopodobnie po tym, co powiem później, stracisz do mnie całkowity szacunek, już nie będziesz pisał byczku, ale ja powiedziałem, jestem dzisiaj totalnie szczery i mówię wszystko, co mam na sercu, bo chcę w
Aha.
No.
końcu być szczery z widzami, z przyjaciółmi, ze wszystkim.
Ja pierdzielę. To za tydzień szalony tych dram.
Nawet mogę przez to zniknąć z internetu, mam to w dupie, ale po prostu chcę w końcu wyjść do ludzi i być szczerym.
Ja. O. <laughs> D dwukropek poproszę.
Lecimy dalej. Zero kreatywności u większych twórców, to już powiedziałem. Magister i Burak, wyzwiska
Co? Zero kreatywności u większych twórców?
Mhm.
To już powiedziałem. Gdzie było powiedziane?
Mhm.
Dawaj!
Mhm.
No, też nie zauważyłem.
Za pochodnie od jebanych zwierząt, od podludzi i tak dalej.
Upomnienie.
Wszyscy o tym wiemy. Magister chuj, to też wiemy.
Upomnienie.
Dlaczego? No bo jak grałem z nim mopki i zarabiał po 5000 dziennie, to było super. Jak powiedziałem, że nie chce mi się grać w mopki, to nagle byłem tym chujem, który pochodnie nie stawia i nagle byłem wyzywany na każdym live'ie u Buraka.
Upomnienie.
Tak było, a jeżeli pan magister temu zaprzeczy, to po prostu jest frajerem.
Możemy zatrzymać na sekundę?
Bo tak było i to jest prawda.
Przepraszam.
I to
Mhm.
Odnośnie Magistra, też chciałem się tutaj wypowiedzieć, ponieważ ja wiem, że on jest idolem publiczności i wszyscy uwielbiamy jego personę, ale z Magistrem zarówno od strony administracji, jak od strony graczy zawsze było się ciężko dogadać, ponieważ jest to osoba, która mówi jedno jednym osobom, mówi jedno drugim osobom i robi w ogóle trzecie, albo w ogóle robi tak, żeby zadowolić w połowie jednych, a w połowie drugich. Problem jest taki, że były niektóre osoby na Kwadratowej Masakry, które były bardzo toksyczne wobec innych twórców i wobec innych streamerów całkowicie bez powodu i wyciągali oni to tylko jedynie podczas streamów, a jak prywatnie się z nimi gadało, to jakoś można było normalnie porozmawiać. Wyglądało to tak, że było takie odczucie, że niektórzy byli tylko dla niektórych niemili albo opryskliwi, tylko jedynie dla, że tak powiem, atencji na streamkach.
Mhm.
No tak to można było odczuć.
Magister wydaje mi się, że dlatego...
Ja z Magistrem nigdy na przykład nie miałem spiny na przykład.
Ja też nie, ale magister był taki, że on bardzo łatwo kogoś cisnął i na tamtym etapie bardzo już wydaje mi się niektóre publikę irytowały pranki i takie robienie z siebie pajaca i jeżeli magister to powiedział wprost, to wszyscy mówili, a magister easy clap, no nie?
Ja cokolwiek Darwinium. No, też niektóre.
Tylko że magister był taki, że on za bardzo, nie wiem czy to był edgy czy coś, bo ja po prostu nigdy w życiu chyba z nim nie rozmawiałem prywatnie, więc nie wiem co jest, że tak powiem, jego wystąpieniem na żywo, a co jest jego prywatnym zdaniem, bo po prostu nigdy z nim nie rozmawiałem.
No.
On też nigdy do mnie nie miał spiny, więc jakby my się po prostu omijaliśmy i tylko z popcornem patrzyłem, jak się tam wyzywają. Ale zauważył, co ktoś napisał na czacie. Zauważyłeś nasze podejście na zasadzie, że my rozmawiamy o potencjale sezonu i wszystkim, a Nitashi w 14 minut już zdążył 4 razy powiedzieć o pieniądzach i wyświetleniach, co mu dawało pieniądze, co mu dawało wyświetlenie.
Mhm. Mhm.
Jakby trzeba mieć na uwadze, co ktoś ma jako priorytet, jeżeli chodzi o tworzenie treści. Że my możemy pogadać o sezonie, że tu wojna Ereboru była fajna, tu coś, a tu podsumowanie sezonu. Sezon drugi, kiepskie wyświetlenia, kiepska kasa, potem sezon trzeci, dobre wyświetlenia, coś tam źle. Ja pierdzielę, a gdzie jest jakiś fan, jakaś fabuła, coś tam. Po prostu podsumowanie to jest ile zarobiłem, ile viewsów. Elo, koniec sezonu.
To znaczy ja nie rozumiem, dlaczego widzimy tutaj...
Wiesz, sezon mógł być gówniany, ale viewsy,
Nie wiem, dlaczego tutaj Nitashi się przedstawia jako Nitashi biznesmen, który się głównie skupia na tym aspekcie, który również jest ważny, ale który nie uważam, że jest do dyskutowania.
Kasa jest ważna oczywiście, tylko...
Nie jest on do dyskutowania z widzami, nie jest on do dyskutowania się ze streamem, nie jest on w momencie, kiedy wylewasz swoje wszystkie żale na wszystkich, to nie powinien być nigdy argument, który leci, tylko powinien lecieć ogólny feeling. Problem z kontentowcami był taki, że jak my na przykład z Evronem mieliśmy pułapki, które no, były na jakichś ustalonych regułach i zasadach, tak bardzo dużo osób, też trzeba oddać tutaj Magistrowi oraz Burakowi, zaczepiało Magistra i Buraka na zasadzie takiej, żeby sobie na nich zrobić content, albo żeby ich po prostu wkurzyć i tyle.
Mhm. Mhm.
I to było, uważam, że średnie i później zaczęło to lecieć w drugą stronę, tylko że jak u Jawora, żeby wkurzyć Magistra, to było podstawienie mu TNT, to tak u Magistra, żeby wkurzyć Jawora, to robił jego kukłę, wieszał ją z 10 metrów i nazywał go zwierzęciem.
<laughs> Fakt.
Zatem, no troszeczkę była różnica, co jeden robił.
Różnica ataku. Tak.
Ale trzeba wziąć pod uwagę, że też dużo leciało tego rodzaju prowokacji z jednej i z drugiej strony i to powinno być ukrócone żelazną ręką, a niestety to troszeczkę wyglądało tak, że niektórym osobom na kwadratowej masakrze bano się po prostu zwrócić uwagę. No i to zawsze było złe. To obecnie się już nie występuje, to obecnie nie występuje już od bardzo długiej pory, no ale kiedyś rzeczywiście to było problemem.
Nie wiem, ja mam jakiś. Ja mam wrażenie, jakbym teraz grał na jakiejś zupełnie innej masakrze ten sezon.
Oczko. Mhm.
Wiesz, ty, powiem ci tak, że im więcej jest daily streamerów, ja wiesz, loguję się na przykład dzisiaj, jest 15 osób online, no nie?
Mhm.
Dużo osób, wiesz, pierwszy raz widzę, którzy coś tam tryhardują, jest jakaś gildia zakładana, o której nigdy nie słyszałem, wiesz, trochę takie miasto, no nie? Że ja muszę po prostu pojechać, żeby kogoś poznać, a nie, że o, stała dziesiątka online, ci się kłócą z tamtymi, w sumie drugi sezon to samo, tylko jakby jest faktycznie żywy serwer, gdzie my mamy swoją dziesiątkę, z którą gramy, bardzo się lubimy, a reszty możemy nawet nie znać, nie?
Tak.
W sensie wiemy, że o, tu Patrol, tu Jawor, coś tam, ale jest bardzo dużo nowych osób i mi się to mega podoba. Dobra, musimy jechać dalej.
A jeszcze jedno chciałem powiedzieć, że uważam, że największy był problem taki, że w pewnym momencie powstała jakaś farsa na kontentowców i jeżeli ktoś w ogóle mówił, że chce sobie zrobić jakiś filmik na YouTube'a, jakąś zagadkę, czy nawet jakiegoś pranka, czy cokolwiek, zaczęła być robiona tak strasznie mocna nagonka od strony widzów, której się nie dało opanować, że myślę, że to mega dużo osób zniechęciło od nagrywania treści.
No. Mhm. Mhm.
Zobaczmy na przykład Jawora, który uważam, że swoimi filmami jakoś super nie wadził tam wszystkim wokół i tak nie wkurzał aż tak mocno, jak to jest mówione, że Jawor całkowicie przestał nagrywać gry na swoim kanale, przestał wrzucać kwadratową masakrę i całkowicie się od tego odsunął z powodu tego, jaka niesamowita toksyczność została wylana od twórców na widzów, którzy przekazywali to dalej.
Mhm. To jest z dupy.
Ponieważ jest bardzo ważna jedna rzecz, że niektóre teksty, które rzucają widzowie, oni sami na to nie wpadną.
Mhm.
Na przykład, nie wiem, że jakieś właśnie robienie sobie kontenciku, co nie, albo na przykład wpierdzielanie się w godziny, jakieś takie teksty, które może powiedzieć twórca do twórcy za plecami, ale jeżeli twórca mówi to swoim widzom i oni powtarzają to dalej, to jest takie, byczku, to
Mnie to zawsze... Tak. Tak. To jest z dupy. Dokładnie. Mhm. To jest chamskie, bo zauważ, że Często jest tak, że na przykład powiedzmy Jawor zrobi coś Paczolowi, daje randomowe niki, bo po prostu, ale mnie to nawet nie dotyczy, to ja po co mam mówić, a Jawor robi gówno? Na przykład gdyby Jawor mi podkładał TNT w Doomie dla jaj i mi by to przeszkadzało, to bym powiedział: Jawor, słuchaj, ja rozumiem, że tam robisz sobie filmy, mnie to po prostu nie kręci, mnie to nie bawi jakieś podkładanie sobie TNT, po prostu podłóż to komuś innemu, ale nie mi, bo mi to po prostu przeszkadza tylko grać na serwerze.
Tak. Tak.
I ja wiem, że Jawor by powiedział: okej, spoko, sorry, i nigdy by już czegoś takiego nie zrobił, a nie, że mówię na streamie, kurde Jawor, szmata, content, coś tam. Każdy sobie robi co chce, dlaczego mam uniżać komuś content, no nie? Może ktoś mieć bekę z tego, że ja tryharduję na przykład sobie w Minecrafcie, no nie?
No niektórzy na kwadratowej masakry po prostu uważają, że wszyscy muszą grać tak, jak oni grają, bo inaczej ten serwer nie ma sensu.
Bo robię coś innego niż jakby. No, to prawda. Wiele osób uważa, że oni mają ten złoty środek, jak się powinno grać, no nie? I każdy, kto gra inaczej, robi źle, bo w Minecrafta gra się w jedyny słuszny sposób i to jest mój sposób, no nie? Więc to jest takie głupie podejście, no nie? Dobra, puszczamy.
To się stało nagle w momencie, gdy ja powiedziałem, że nie chce mi się już więcej robić mopków. Dalej, moi drodzy. Przepraszam bardzo, bo się tutaj zgubiłem. Okej. Moja sytuacja z youtuberami oraz syf na mnie, jeżeli chodzi o budowanie ogromnych projektów. Kopuła największa w Polsce i teraz pewnie większość z was może sobie pomyśleć na mój temat, że jestem hipokrytą, że jestem debilem, że na takie rzeczy się nie patrzy i wydaje mi się, że macie rację, ale muszę użyć tego argumentu, bo ja jeszcze raz powtórzę, jestem szczery.
T. Jimmy, halo?
Miałem ogromny ból dupy, gdy budowałem największą kopułę